Analiza indeksów. Witam Państwa w piątek 22 sierpnia. Zapraszam na komentarz wideo. No niestety indeks WIG20 nie wyłamuje się dzisiaj z tej ogólnej prospadkowej tendencji obowiązującej w Eurolandzie. Widzimy, że lokalny punkt zwrotny wypadł dokładnie w tym znanym, eksponowanym przeze mnie węźle podażowym 2462,69, posiadającym dodatkowe wzmocnienie w postaci górnej czerwonej linii kanału spadkowego. Widzimy także z wykresu, że doszło już do przetestowania lokalnej zapory popytowej 2427,31. Nie jest to na pewno jakieś wybitnie silne wsparcie techniczne, niemniej jednak gdyby doszło do zanegowania tej strefy wraz z ceną zamknięcia, nie można wykluczyć, że na wykresie ukształtowałaby się kolejna podfala spadkowa, co w konsekwencji mogłoby się wiązać nawet z testem bazowej, tak to nazwijmy, zapory popytowej 2398-2401. Na kontraktach z kolei doszło tak naprawdę jedynie do naruszenia strefy 2408-2413, a przypomnę, że w sensie takim matematycznym, konstrukcyjnym jest to analogiczny węzeł w stosunku do przedziału 2462-69 na WIG-20. W przypadku kontraktów punkt zwrotny wypadł mniej więcej w rejonie zniesienia 88,6 całego poprzedniego impulsu podażowego, to jest poziom 2427. To, co widać z wykresu, to przełamanie zniesienia 14,6, no i próba obrony tutaj rynku w okolicy strefy 2384,88. Pisałem o tej strefie w komentarzu, potwierdzając, że, czy też informując, że jest to stosunkowo istotna w ujęciu intradayowym zapora popytowa, więc jej zanegowanie w powiązaniu z linią zieloną, niebieską median line mogłoby wyzwolić jeszcze większą chęć do sprzedaży kontraktów, co w konsekwencji nie można wykluczyć, wiązałoby się z testem przedziału 2357,61, czyli istotna z punktu widzenia ujęcia intradayowego będzie według mnie tutaj ta rozgrywka w przedziale, czy też w okolicy węzła 2384,88. Na indeksie DAX ważnym oporem pozostaje w tej chwili przedział 9477-9502. Co prawda widzę, że nie zamieściłem akurat tego wykresu, który chciałem zamieścić, ale znaczy opór jest na pewno aktualny, ale tutaj chcę też pokazać tą czarną median line, bowiem można wytyczyć zniesienie 61,8, które plasuje się mniej więcej w rejonie tej czarnej median line i to według mnie stanowi dość istotną lokalną zaporę popytową Fibonacciego. Gdyby doszło do jej przełamania, indeks DAX powróciłby prawdopodobnie, co więcej, mógłby przełamać tą bazową strefę 8880, 8905, bowiem na wykresie, nie można tego wykluczyć, zaczęłaby się wówczas kształtować taka potencjalna struktura A, B, C, D.
Na S&P już właściwy wykres i dzisiaj chciałbym przede wszystkim wyeksponować dość szeroki korytarz cenowy 2003-2015. To jest lokalna zapora podażowa Fibonacciego, którą możemy traktować jako filtr cenowy dla tego węzła pokazywanego wczoraj przeze mnie na wykresie w skali tygodniowej. Więc gdyby doszło do zanegowania korytarza 2003-2015, w moim odczuciu byłby to relatywnie silny, kolejny sygnał kupna zapowiadający kontynuację hossy na rynku amerykańskim. Zmieniły się trochę wsparcia, bowiem wczoraj odnotowaliśmy, indeks zanotował nowy szczyt, więc w tej chwili najbliższą lokalną zaporą popytową jest węzeł 1931-34. Posiada między innymi wzmocnienie w postaci czerwonej median line i przebiegającej w pobliżu dolnej linii niebieskiej. Kluczowa strefa to węzeł 1892-1896. Dziękuję bardzo.